Będziemy zakładać dzisiaj maskownice małe, dziesięciocentymetrowe, żeby zakryć tutaj ten trójkąt łaty. Tak to wygląda po założeniu. Dobra, mamy i następna. To są małe maskownice. Mamy też duże, będziemy za chwilę duże zakładać. Mamy założone krótkie maskowniczki na każdy profil. Tak to wygląda. To są srebrne, czyste. Za chwilę założymy czarne i później całe długie. Założymy teraz czarny. Nasuniemy i śrubka i ten sam montaż. Od spodu łącznik krzyżowy. Nakrętkę dokręcamy i już się trzyma. I następny.
I były no, łącznik krzyżowy.
Mamy teraz założone maskownice krótkie koloru czarnego i za chwilę założymy pełną maskownicę srebrną, a później czarną.
Mamy teraz założoną całą maskownicę, pełną, po całej długości. Tutaj mamy wycięte do rynny na prosto, do pionu przy poziomicy. I tutaj też obcięte jest do pionu przy poziomicy. A następną listwę czarną wytniemy tutaj ząbek, żeby zakryć tą klemę i dopiero damy resztę w dół. Dobra, tak to wygląda. Z boku pełna maskownica, czyste aluminium srebrne, a teraz założymy czarną. Tutaj jest wycięte w ząbek, nie na prosto jak ta srebrna, także jest przykryta klema końcowa i kawałek profilu. Tak to wygląda. Tutaj na końcu też jest obcięte do pionu przy poziomicy. Od spodu przykręcone jest na łączniki krzyżowe. I tak to wygląda. Z wycięciem do pionu na dole i u góry ząbek, który zasłania klemę końcową.
Na końcu też mamy obcięte do pionu przy poziomicy. Pomocowane od spodu. Załączniki krzyżowe i śruby M dziesięć. Teraz pokażę, jak w ogóle ta listwa jest zaprojektowana może. Ona tak tutaj odstaje trochę od profilu szczelnego, czyli przy deszczu jest taki, można powiedzieć, odgięty. Tutaj woda musi zacinać i będzie wpadać do środka. Po profilu szczelnym woda sobie spłynie rowkiem tutaj prosto do rynny. Nie będzie tu ciekło nam po całej długości. Wszystko, co, co zatnie deszcz, czy z góry spadnie, to wszystko spłynie tutaj do, do profilu i zostanie odprowadzone do rynny. Tak to wygląda. Mamy już dostępne w sprzedaży. Mamy krótkie dziesięciocentymetrowe i siedmiometrowe. Także zapraszamy do kontaktu.